Siemano wszystkim, tu Bobby, witam was w kolejnym moim wideo. Dzisiaj będę wam pokazywał, jak można zarobić sobie troszeczkę coinsów w FIFA siedemnaście. Wystarczy, że zainwestujemy trzydzieści tysięcy, a gwarantuję wam, że się zwróci. A nawet będziecie mieli lekki, za-, no, lekki zarobek. Do piętnastu tysięcy można zarobić, chyba że jest się mną i zarabia się trzysta tysięcy, tak jak w-, tym razem zarobiłem. Chodzi o to tutaj, że pokażę wam zdjęcia Squad Building Challenge, no nie? Wejdź, wchodzicie sobie w zaawansowane i tam macie e, Hybrid Nations. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku, ale no, ja mam po angielsku wersję gry, więc niestety znajdziecie, nie ma, nie ma problemu. Wystarczy, że patrzycie na ikonę tego. E, I tam macie wtedy za, e, cztery Squad Building Challenge, które musicie zrobić. Każdy pokażę wam po kolei, jak będziecie szli od y, czwórki, później szóstka, później ósemka i dziesiątka. Y, pokażę wam za chwilę zdjęcia właśnie ich. Jak zrobicie to sobie, no nie, no to będziecie mieli pięć paczek darmowych, które możecie sprzedać bez problemu, bo to jest właśnie t-, w tym będziecie zarabiali. <clears throat> Po-, y, potem możecie sobie zrobić kolejne konto, przelać sobie tam trzydzieści tysięcy, które będziecie mieli z tego na przykład. Przelać sobie na tamto konto i znowu zrobić to samo, tak? E, zaraz wam pokażę właśnie wszystkie, e, ten, e, zdjęcia, e, jak możecie sobie zrobić, e, ten Squad Building Challenge. Może no zajmie wam to dziesięć minut, może nawet nie. E, I tak jak mówię, trzydzieści tysięcy max i powinno wam starczyć. E, teraz wam pokażę szybciutko, e, co trafiłem sobie w tych paczkach. Na razie mam dwadzieścia dziewięć wy-, e, e, rzeczy w transfer liście. No to są te karty takie, no, e, ż-, kiciowe takie, o. Ale oni się wszyscy sprzedadzą tak czy inaczej. Więc, e, nie martwcie się o to. A teraz, żeby wam pokazać, e, e, te lepsze karty, które dostałem właśnie. E, no ja myślałem, że spadnę z krzesła, jak zobaczyłem, jakie karty dostałem. Przypominam, macie pięć paczek i z trzech paczek ja dostałem trzy specjalne karty. Dwa nowe Team of the Week. E, Sokratis dostałem właśnie, Sokratisa dostałem, a dostanie upgrade'a dzisiaj albo, e, właśnie jakoś za tydzień będzie dostawał, albo w tym tygodniu już dzisiaj. Guardado tak samo, będzie miał dzisiaj albo za tydzień upgrade'a. No i Mali, Ones to Watch. A reszta, no to to jest, no, chłopaków takich, którzy, no nie wiem, kosztują czterysta pięćset coinsów, nie? No ale tak czy inaczej, pięćset, czterysta, no to wiecie, no, dziewięćset już wychodzi, nie? Więc, y, zyskać zyskacie na pewno na tym. Nie, to, tu nie ma szans, żeby tutaj nie, nie zwróciły się te pieniądze. Y, pokażę wam teraz za chwilę tak samo klipy.
Jak, pakow-, jak ten, jak właśnie dostawałem ich w paczkach. Niestety Cuadrado mi się nie nagrał, ale mam zdjęcie, jak go dostałem w paczce, więc mam nadzieję, że to jako e, tak jakby dowód tego, że nie kłamię was i że naprawdę można dostać takie karty w tych paczkach. E, e, więc e, dzięki za oglądanie tego wideo. Jeżeli wam się podobał ten po-, e, ten, e, pomysł, nie pomysł, e, ta pomoc dla was, żebyście sobie zarobili trochę tych coinsów, e, zostawcie lajka, komentujcie, co chcecie zobaczyć w następnym filmiku, subskrybujcie, żeby nie przegapić właśnie filmików takich jak ten. Mam nadzieję, że wam się podobało e, i do zobaczyska.